Miło Państwa w ogóle gościć na imprezie, która nosi nazwę Plaża Open. Pierwszy raz w Kętach, inauguracja całego cyklu ogólnopolskiego. W tym roku mamy 7 miast, ranga dużo wyższa, ponieważ w tym roku mamy rangę Mistrzostw Polski, a więc najlepsze pary zagościły właśnie w Kętach. Mamy chociażby reprezentanta Polski Roberta Szczerbaniuka, mamy Magdę Szczytowicz, wielokrotną mistrzyni Polski w siatkówce plażowej, mamy reprezentantki Polski Klaudię Kaczorowską, jest Magda Sad, także naprawdę dużo świetnych zawodników i zawodniczek gra u nas tutaj w Kętach. Dlaczego Kęty? Kęty akurat to jest miasto siatkarskie, miasto, w którym siatkówka jest bardzo popularna. Ludzie kochają tą dyscyplinę, o czym świadczy frekwencja na trybunach miejscowej drużyny Kęczanina Kęty.
Skąd pani jest?
Ja jestem z Krakowa, ale obecnie mieszkam na Śląsku.
Jak się grało?
Ciężko, bo pogoda jest dosyć gorąca, ale atmosfera jest tutaj bardzo fajna, dużo kibiców, także grało się bardzo dobrze.
Ale to dobrze, że deszczu nie ma.
<laughs> No ze skrajności w skrajność może nie popadajmy, ale generalnie lepiej, jak jest taka umiarkowana pogoda.
Jak się gra na piasku?
No, specyfika gry na piasku jest inna niż na hali, także tutaj zawodniczki muszą być bardziej wszechstronne. Także my z moją partnerką dogadujemy się bardzo dobrze, także trenujemy po to, żeby wygrywać i mam nadzieję, że nam się to uda.
Jaki klub reprezentujecie?
AZS AWF Katowice.
Impreza zrodziła się już w zeszłym roku, w październiku. W kontakcie z Marcinem Szcządałą, z gminą Kęty podjęliśmy taką decyzję, że robimy, walczymy, musimy tą imprezę mieć i ta impreza na pewno się nam sprawdzi. Oczywiście wiele było perturbacji z przygotowaniem samego piasku i samych boisk, bo dopadła nas fatalna pogoda, ale daliśmy radę, impreza się udała, myślę, że kibice są zadowoleni, mieszkańcy również i myślę, że taka impreza będzie u nas cykliczna. No, piasku mamy 375 ton, piasek jest oczywiście z Buktowna, ze Szczakowej, bo to jest taki piasek oczywiście odpowiedni do plażówki, ma fi poniżej 1 mm, od 0,4 do 0,8, to są już takie szczegóły, którymi się zajmują głównie organizatorzy, ale po to, żeby było bezpiecznie, ten piasek będzie wykorzystywany u nas jeszcze przez 2-3 miesiące, chcemy te boiska tutaj mieć. Później piasek zostanie zabrany przez spółkę Komas, przez spółkę Wodociągi do wykorzystania do własnych prac, a my postaramy się tu zrobić lodowisko. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
Czy ja pochodzę z Łodzi, mieszkam w Legionowie.
Ja pochodzę z Białej Podlaskiej, mieszkam pod Warszawą w Podkowie Leśnej.
Jaki klub reprezentujecie?
No własny, generalnie nie reprezentujemy klubów, gramy dla siebie.
Na plaży.
Od dawna ta dyscyplina was interesuje?
No nie od bardzo, bardzo dawna.
No ja od 4 lat.
No i dlaczego Kęty?
No niesamowita atmosfera. Wiedzieliśmy, że to będzie niesamowita atmosfera.
I organizacja, i ludzie.
No jest super.
I pogoda.
Jest naprawdę super.
Czeka was mecz, jak forma?
Ponad normę. <laughs> Bardzo dobrze. No nie no, zobaczymy. Damy z siebie wszystko, I będziemy walczyć.
Ciężko powiedzieć nad moją formą, także na piasku dzisiaj tak nie za specjalnie. Czekam teraz na rundę rewanżową. Zobaczymy. Jestem pewnym optymistą i mam nadzieję, że uda się awansować jutro do finału.
Jak się dzisiaj gra? Cele w co pan mierzy?
No, w sumie pierwsze spotkanie przegraliśmy, teraz zaczynamy od drugiej strony. Mamy przed sobą 3 spotkania, także żeby dojść do jutrzejszego finału, musimy te 3 spotkania wygrać i taki jest cel na dzisiaj.
Jak Kęty się podobają?
Kęty bardzo pozytywnie, kibice dopisali, pogoda również, także teraz tylko wyniki sportowe.
Rozpoczynamy cykl plaży Open, cykl ogólnopolski, inauguracja w Kętach. Impreza trwa od czwartku, mamy dzisiaj sobotę, trwa cały czas turniej. Jesteśmy po tak zwanej młodej plaży, czyli chłopcy, dziewczęta już grali, a w tej chwili myślę, że najlepsi w Polsce, może nie w komplecie, ale zdecydowanie mamy tutaj nazwiska z Plus Ligi, z Orlen Ligi, grają o laury w Kętach.
Znakomita atmosfera, pogoda dopisała.
Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, gramy jeszcze jutro finały, więc to jest bardzo ważne. Natomiast faktycznie we wtorek, gdy instalowaliśmy boiska, to były ściany wody i deszczu było mnóstwo, a myślę, że jest okej.